Wystawę fotografii z Betlejem autorstwa księdza Józefa Klocha oraz szopki z całego świata można oglądać w Centrum Informacji Turystycznej. Inicjatorką zorganizowania wystawy jest sądeczanka Anna Wantuch.
Ksiądz Kloch, jeżdżąc do Ziemi Świętej, ja zresztą też będąc kiedyś w Ziemi Świętej, no oglądając zdjęcia, tylko że ja miałam analogowe, więc tutaj nie dawałam swoich. I tu ksiądz Kloch, pokazując mi te zdjęcia jako fotografowi, stwierdziłam, że fajna by była wystawa. No i zaczęłam tak namawiać, mówić, no to zrobimy. No to wybraliśmy dosyć sporo tych zdjęć, a później jeszcze mniej, żeby to było już na wystawie. I ja sobie pomyślałam tak, a fajnie, tu będą teraz na Boże Narodzenie e, o Nazarecie i Bożym Narodzeniu. No i stwierdziłam, że mam kolekcję szopek.
Pamiątką z podróży po Ziemi Świętej jest kilkaset zdjęć w kolekcji księdza Józefa Klocha. Część z nich znalazło się na wystawie.
Pani Anna Wantuch jest takim przewodnikiem jako artysta, fotograf. Ja sam jestem amatorem. Zauważyłem właśnie tam w Izraelu przed laty, że no, rzeczywiście coś niezłego wychodzi z tych zdjęć. Jeszcze wtedy fotografowałem jakimś takim automatycznym Kodakiem na, na, na błonach fotograficznych. To nie była jeszcze fotografia cyfrowa. Ale zobaczyłem, że te zdjęcia dobrze wychodzą pomimo moich braków w wykształceniu fotograficznym, bo jest świetna ekspozycja, jest doskonałe słońce, oświetlone są wszystkie te obiekty. No i przede wszystkim nie, nie, nie wszystkim było dane tam pojechać, wobec czego chciałem pokazać różnym osobom, jak to tam jest naprawdę.
A jak dodaje autor zdjęć, podróż do Ziemi Świętej jest niezwykłym przeżyciem.
Kiedy jechałem po raz pierwszy w te strony, to zastanawiałem się, jak wielka jest ta gwiazda srebrna na miejscu narodzenia Chrystusa, bo to jest bardzo popularna fotografia. I było ogromnym przeżyciem to, że mogłem sam wejść do tego miejsca, dotknąć tej gwiazdy, zobaczyć Bazylikę Narodzenia i otoczenie. To robi ogromne wrażenie.
Z kolei zbieranie szopek to jedna z pasji Anny Wantuch. Ma ich w swojej kolekcji kilkadziesiąt. Na wystawie znalazły się najmniejsze z nich.
Szopki bardzo takie małe, miniaturkowe, nawet po zapałkach w pudełku, czy w malutkim kamyczku z Peru. Bardzo, stwierdzam, pasuje tutaj teraz ta wystawa fotograficzna właśnie z szopkami przed samym Bożym Narodzeniem, czyli takie przygotowanie się do świąt Bożego Narodzenia już tutaj jest w Nowym Sączu.
A wystawę można oglądać do ósmego stycznia.